Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu MOTODORADCA. Jak dobrze wiecie, jestem taką pozytywnie nastawioną do życia osobą, coś w rodzaju optymisty, podobno to już ginący gatunek, ale po prostu tak dłużej już się nie da. Co chwilę słyszę o jakichś kolejnych, nowych, absurdalnych pomysłach i się zaczynam zastanawiać, czy to jest jakaś kaczka marketingowo-dziennikarska, czy to jakiś pomysł na 1 kwietnia. No ile można? To już jest po prostu jakiś totalny absurd. Pamiętam, jak kilka miesięcy temu udzieliłem wywiadu dla jednej z dużych gazet, opowiadając o wszystkich moich działaniach związanych z akcyzą, czy później z ubezpieczeniami komunikacyjnymi. I powiedziałem jedno, że kierowcy są najlepszym przykładem dojnej krowy, bo oni zawsze będą jeździć. No ale tak, żeby jeździć, trzeba samochód kupić, czyli co? Akcyza. Na szczęście temat zamieciony pod dywan. Uff. No, jeżeli już auto kupimy, to trzeba samochód ubezpieczyć. Temat ubezpieczeń komunikacyjnych wałkowany przez bardzo długi czas, dużo kilometrów w tym temacie zrobiłem. Ustabilizowało się to, ale raczej już spaść nie spadnie. No i trzeci temat, samochód trzeba zatankować. I wtedy chyba wykrakałem teraz, że po prostu władza chce nam się dobrać również do naszego paliwa. Oczywiście ten temat jest poruszany przez każdą władzę, bo jeżeli ktokolwiek się tylko dobierze już do tego garnuszka z pieniędzmi, od razu wtedy widzi, że najlepiej zaatakować paliwa. Z tego względu, że już jest tam ukrytych tyle podatków, że kierowcy może nie zauważą, a niedługo, niedługo chyba ta bańka po prostu już pęknie, bo więcej będzie podatków niż samego paliwa w sobie. Tylko powiem Wam tyle. Teraz już nie ma sensu lamentować, buntować się tylko i wyłącznie w internecie. Trzeba po prostu zrobić coś więcej, bo nie daj Boże ten pomysł jeszcze przejdzie dalej. Dlatego apeluję tutaj z miejsca do Bogdana Rzońcy, przewodniczącego Sejmowej Komisji Infrastruktury. Nie wiem, czy to jest do końca Pana pomysł, czy jednego z Panu podległych posłów, ale bardzo proszę o pilny kontakt. Telefon będę miał cały czas naszykowany. Macie do mnie numer telefonu w Komisji Infrastruktury, ponieważ nieraz byłem na Waszych posiedzeniach. Bardzo proszę o kontakt i włączenie mojej osoby do posiedzenia tej Komisji Infrastruktury, jeżeli będzie odbywała się właśnie w tym temacie. Bo ja tam nie idę jako ja sam, tylko ja idę wspólnie razem z moimi widzami. Dlatego z jednej strony mogę powiedzieć tyle. Mój nowy Peugeot bardzo mało pali. Jaguarem jeżdżę gdzieś tam od czasu do czasu, ale to nie świadczy o tym, że ja teraz chcę gdzieś przepłacać. Ja wolałbym te pieniądze wydać na cel charytatywny, zbierać od dzisiaj te 25 groszy nadwyżki na każdym litrze i później gdzieś to przekazać na gwiazdkę do któregoś z domu dziecka i obiecuję, że tak zrobię, jeżeli ten podatek nie wejdzie w życie. Ale ja tutaj mówię w naszym wspólnym imieniu, bo nie od dziś już otrzymuję informacje. Byłem teraz cały czas w podróży i mnóstwo wiadomości na Facebooku, na YouTubie. Waldek, zrób coś z tym, bo po prostu tak być nie może. Naprawdę, panowie posłowie, tutaj się dzieje jakaś absurdalna rzecz. Ja wiem, że ten temat was do końca aż tak blisko nie dotyczy, z tego względu, że Posłowie przecież korzystają z służbowych limuzyn i mają służbowe paliwo. Rekordziści w zeszłym roku potrafili wydać nawet 40 tysięcy złotych na paliwo do swoich samochodów. Da się? Da się. Dlatego proszę jeszcze raz o włączenie mnie do obrad Komisji Infrastruktury, jeżeli takakolwiek będzie się odbywała, a ja wtedy przygotuję odpowiednie pismo i zabiorę głos na ten temat. Będę bardzo wdzięczny za kontakt, a jeżeli nie, to będę po prostu sam się kontaktował, aż się na to posiedzenie komisji dostanę. O co chodzi? Chodzi o poselski projekt ustawy, w którym to mielibyśmy mieć podwyższony podatek paliwowy o kolejne 25 groszy, bądź przekreślone, mogłoby ta kwota pójść z budżetu państwa. Wiadomo, że z budżetu państwa raczej nie pójdzie, więc prędzej spodziewałbym się podniesienia podatku drogowego, a chodzi o stworzenie funduszu dróg samorządowych. Nowa taka organizacja, na którą by poszło 50% tej daniny. Drugie 50% poszłoby na Krajowy Fundusz Drogowy, no i dzięki temu żyłoby nam się lepiej, mielibyśmy lepsze drogi. A może po prostu warto lepiej zarządzać tymi środkami, które mamy teraz do dyspozycji, a nie ciągle do tego saganka z pieniędzmi sięgać i sięgać. My nie mamy kieszeni wypchanych naprawdę gdzieś tam pod niebiosa. Tak się nie da. Warto chyba lepiej po prostu zarządzać pewnymi sprawami, a nie tylko ciągle sięgać. Dlatego Was proszę na zakończenie krótki materiał będący wstępem do całej tej akcji. Zabierzcie udział w ankiecie. Bardzo Was o to proszę. Ankieta, proste pytanie. Jestem przeciwny nowemu podatkowi, podniesionemu podatkowi. Kliknij tak. Jeżeli uważasz, że warto go podnieść, no to wtedy kliknij nie. Im więcej osób weźmie udział w tej ankiecie, tym też na pewno większą siłę będę miał przebicia na takim posiedzeniu. Jeżeli już będzie się odbywało, mam nadzieję, że uda mi się na nie dostać. Dlatego proszę, przekazujcie ten materiał dalej. My zawsze sobie damy radę, naprawdę. I tutaj w siebie, jak i Was wierzę. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!